Robimy terrarium dla biedronek. Jedną znalazłem w kuchni i zrobiło mi się jej szkoda. O, tutaj ją akurat widzicie. Zrobię dla niej terrarium, żeby przeżyła do wiosny i wiosnę ją wypuszczę. Mamy zwilżony wacik, żeby mogła pić. Wszystkie rzeczy mam, znaczy informacje o nich mam z internetu, więc nie wiem, czy to jest dobre. Podobno jedzą żurawinę suszoną, mszyce, liście sałaty, miód i jakieś tam inne rzeczy. Więc tak na razie się wygląda. Teraz wezmę miód i wezmę go tak trochę na łyżeczkę i tak palcem pomaczam i dam tutaj właśnie tą sałatę. Nie za dużo, żeby nic jej się nie stało. Więc już miodek jest nałożony i no, więc mam nadzieję, że to zjedzą, bo chcę ją po prostu przetrzymać do wiosny, żeby przeżyła ją, bo się po prostu wypuścić. Byłem na dworze, zebrałem w ogóle takie różne rzeczy dla niej i znalazłem kolejną biedronkę, tylko ona jest chyba zmrożona. Nie wiem, czy ona przeżyje, czy co, ale ona jest chyba zmrożona, bo nie rusza się ani nic. Tak się prezentuje już pięknie terrarium. To są liście róży, zostały znalezione, więc moim zdaniem są idealne warunki. Nasza biedroneczka została przełożona, niestety tamta zmrożona umarła. Chyba jej się nie podoba, bo próbuje uciec, ale wolisz chyba być w terrarium niż zginąć na zimnym dworze. Teraz jednak się zaklimatyzowała i jej się już mega podoba. Obserwujcie mnie po więcej takich fajnego kontentu, bo lecimy po 100 tysięcy. Byłem na dworze i znalazłem kolejne biedronki, żeby po prostu przeżyły i miały raźniej. 6 z nich jest zdrowych, znaczy zdrowych, przeżytych, żyją po prostu, a te dwie niestety zostały zmrożone, więc zaobserwujcie mnie i dam wam za jakiś czas upgrade, co się z nimi stało i mam nadzieję, że przetrwają do wiosny. I dajcie znać, co mogę im jeszcze dawać, czy coś w komentarzu, jak się znacie, więc no, pa.